Nie sądzę, żeby ludzie zdawali sobie sprawę, jak niesamowite są płazy. Zanurzmy się w jeden z ich ukrytych talentów. Płazy takie jak żaby czy traszki potrafią oddychać przez skórę. Tak, dobrze słyszeliście, to się nazywa oddychanie skórne. O co w tym chodzi? Ich skóra ma mnóstwo malutkich naczyń krwionośnych, tuż pod powierzchnią. Te naczynia absorbują tlen bezpośrednio z wody lub powietrza i voilà, oddychanie od ręki. To szczególnie przydatne, kiedy są pod wodą albo zakopane w błocie, niczym bohaterowie w pustyni i w puszczy wędrujący przez bagna. Ale chwila, to nie wszystko. Ich skóra pomaga im również pozbyć się dwutlenku węgla, co czyni je małymi ekowojownikami natury. Więc następnym razem, gdy zobaczycie żabę, która po prostu siedzi i nic nie robi, pamiętajcie, ona nie tylko odpoczywa, ona oddycha jak prawdziwy mistrz. Zostańcie ciekawi świata.